Witajcie! Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować syrop z kwiatów mniszka. Kwiaty rozkładam na papierze i zostawiam na około jedną godzinę. W ten sposób pozbywam się większości owadów. Następnie wkładam kwiaty do garnka i zalewam zimną wodą. Dokładnie zanurzam wszystkie główki i zostawiam na kilka godzin. Gotuję piętnaście minut, licząc od czasu zagotowania. Następnie wyłączam gaz i wrzucam sparzone gorącą wodą i pokrojone na części cytryny. Przykrywam i zostawiam na dwadzieścia cztery godziny. Następnego dnia wsypuję cukier i gotuję bez przykrycia dwie trzy godziny na średnim ogniu, aż syrop się zagęści. Zagęszczony syrop przecedzam przez sito. Następnie gorący przelewam do słoiczków. Oczyszczam brzeg słoika czystą szmatką. Zakręcam. Obracam słoik do góry dnem i zostawiam do przestudzenia. Gotowe.